Chcę zmienić ustry, ustry jest dziwny. Ja chcę zmienić Polskę. A chcę tylko się i żyć. Celem życia nie jest przeżycie. Zmieniła się ubanda przy korycie i tyle trzeba zmniejszyć biurokrację, zlikwidować dochody. Gospodarka leży. Na to nie ma zgody. Trzeba zmniejszyć podatki. Nie mają rządzić konsumenci. No niech pan nie kręci. Na Polski na. Ma... By, hasłami. Oczywiście. Mamy no, nieprawdopodobne możliwości. To jest absurd. Mamy problem z ludzie Ludzie wbrew pozoru nie są aż takimi idiotami. Odbierają nam pieniądze... To jest coś niesłychanego. Dwa i pół tysiąca tak dużo? No dotyczy. To nie jest. jest moje państwo. To jest mój wróg. Unia musi być zniszczona. Tak mi do w wózku. Historia kołem się toczy. czy z jednej. Warszawie nie, nie unikną krymina. To jest takie wielkie zadanie. Gdzie pan jest z To jest mój problem. Płacimy za gaz. Pan prostu kłamie. Teraz więcej niż Amerykanie. Pan Kaczyński kłamie. Dorwał się do władzy. Będzie idzie wolniej po sobie siedzieć. Będziemy walczyć. Ty złodziej. Socjalistów. Zjeść kraj kompetencji. Kaczyński ostro zaatakował tego. Czy tak śmieszne? Jesteście okłamywani przez reżimowe media. Kłamać można na tysiąc tematów. Prawda jest jedna. Nadchodzi epoka internetu. Setki razy więcej ludzi ginie na drogach niż od pistoletu. Kto nie ryzykuje, ten nie jest. Nie ma co się bać. Polska ma ogromne szans. Gdybyśmy mieli normalny świat, rodzinę, panienki, placki pocztowe, pan się kompromituje z każdym słowem. Rakiety balistyczne, broń drogą, lotniskowce, rakiety kosmiczne. Noo, ruchowcy, ruchowcy. To nie jest moje państwo, to jest mój wróg. Unia musi być zniszczona, tak mi do I Wójt. Historia kołem się toczy. W Warszawie nie unikną kryminał. To takie wielkie zadań, gdzie pan jest wielkie zadanie, wykiwać ze tu To jest mój problem. Ta cała pan da działcić nasze pieniądze. Ale my, Radica, przywrócimy normalność. Czy idziemy na wasze poparcie. Nie, dziękuję bardzo. Ja też popieram królina. Rozumiesz pan? Ja, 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 Taka jest sytuacja później. No, mam nadzieję, że sobie Państwo posłuchali, ocenili i wyrobili własne zdanie. Dziękuję. Do jutra.